Cześć youtuberzy, z tej strony Lukcio32. Tym razem witam się z wami w kolejnym filmiku z gry w piątym odcinku z gry American Truck Simulator. Nie witam się z wami z firmy GALLON w Los Angeles, ponieważ musiałem udać się do serwisu celem wymiany silnika. Dodatkowo będziecie mogli usłyszeć zmienione dźwięki silników tego tutaj Kenwortha W900 wydanego przez SCS jako w ostatnim update do gry w wersji 1.1.1 oraz 1.1.3, 1.1.1. W ostatnim update do gry, o którym mówiłem w poprzednim filmiku. Oczywiście ten mod dodaje nowe silniki i zmienia ich odgłosy. Ja tutaj wrzuciłem 475-konnego Caterpillara, więc żeby już nie przedłużać, klarowno informacja o tym, gdzie dokładnie jadę i jak będzie przebiegać trasa. Wyruszam, jadę w kierunku, wyjeżdżam z Los Angeles, kierując się na autostradę numer 5. Jadę pierwszy zjazd, drugi zjazd, drugi, duży wiadukt, znaczy jadę, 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 jadę i dojeżdżam do San Francisco i koło firmy i zjeżdżam, następnie na zjeździe, gdzie w lewo jest firma Bushnell, w prawo jest firma Bushnell, ja skręcam w lewo i jadę boczną drogą numer 125, kawałeczek, następnie skręcam w boczną jedynkę i nią dojeżdżam do firmy GALLON w San Francisco, czyli jadę na obrzeża, tak dokładnie to jadę na obrzeża San Francisco. Jadę spory kawał drogi autostradą numer 5, następnie skręcam w boczną drogę numer 152, a następnie w jedynkę i dojeżdżam do firmy GALLON w San Francisco. Co wiozę? Wiozę cysternę benzyn, dokładnie wiozę cysternę z benzyną o wadze 78 592 funty. Mój cel to San Francisco, firma GALLON Oil. Oczekują mnie w czwartek 4:53 rano lub do 11:33 rano. Zarobię na tym zlecenie 11 664 dolary. No, żeby nie przedłużać, odpalamy odpieram swojego klasyka. Włączamy bieg, odpalamy światła i jedziemy. No tego mi brakowało, mruczenia silnika Caterpillar.
Po drodze będę się przyglądał, co zmieniono w kodzie AI, ale to zmiany chyba będą takie mało widoczne. No, czy mnie wypuszczą tutaj? No, wypuścilibyście mnie. O, Lender. No, teraz się wbije. No tak, trochę ciekawy jest ten dźwięk, ale niech będzie, już niech zostanie, już nie będę nic mówił. Kierujemy się na autostradę numer 5. Pierwszy raz jadę bocznymi takimi drogami. Zapytacie, w jaki sposób mam tą cysternę ciągnę. Cysternę ciągnę dlatego, że mam wszystkie poziomy, odblokowałem poza nagraniami, wszystkie poziomy na klasę ADR. Czyli mogę wozić niebezpieczne ładunki. Jak widzicie, komputer pokładowy w ciężarówce ustawiłem na wyświetlanie prędkości oraz ustawienie tempomatu. Chcę wiedzieć, ile dokładnie jadę, tak by nie przekroczyć ograniczenia 55 mil. No ładnie mruczy ten 475-konny Caterpillar. No ładnie mruczy, pomrukuje Caterpillar. No pięknie. Tego mi brakowało. Standardowo w tym Kenworthie jest tylko silnik Caterpillara o mocy 625 koni, ale nie jest on taki mruczący jak tutaj. No, deszcz się rozpadał.
No jak widzicie, mam za oknem, za szybą mam pochmurną pogodę, deszcz się rozpadał. Włączyłem sobie wycieraczki. Po drodze podziwiam wiadukty drogowe. A ja mknę z cysterną benzyny do miast, na obrzeże, do San Francisco. O, będę tunelem jechał. Fajnie. W tym odcinku chciałbym wam o czymś powiedzieć. Cieszy mnie, że firma SCS wydała jeden klasyk do gry, stworzyła jeden klasyk do American Truck Simulator, którym jest Kenworth W900. Chciałbym, aby w najbliższym czasie, po wydaniu Arizony jako darmowego DLC, firma SCS stworzyła inny klasyk do gry, a mianowicie Peterbilta, albo jak to woli Peterbilta 351 lub 379 lub 389. I chciałbym, żeby w tym modelu Peterbilta, jak będzie to 351 lub 379 lub 389, był mruczący silnik Caterpillara. Ale co zrobi SCS, jaką ciężarówkę klasyczną stworzy SCS, to już pozostanie dla wszystkich tajemnicą i niespodzianką. Ja cierpliwie i spokojnie oczekuję na Arizonę, bo bardzo chciałbym wybrać się do Phoenix, czyli stolicy stanu Arizony, jeżeli się nie pomyliłem. Na razie jednak postanowiłem poodkrywać miasta, które nie odkryłem w Kalifornii, a później zacząć odkrywać Nevadę. Ale pogoda jak pod psem, o, przestało padać. Nie, pada dalej. I pierwszy raz wiozę ADR. O, samolot leci jakiś, o jak fajnie. Ale jaja.
No tam leci po mojej prawicy samolot leciał z takimi dwoma światłami. O, burza mnie zastała w czasie trasy. Ale jak to mówią, w czasie burzy najbezpieczniejszym miejscem jest samochód. I nawet jeżeli piorun walnie w samochód, nic się nie stanie. Ponieważ samochód to jest tak zwana klatka uziemnienia, czy posiada własną ziemię, także nic się nie stanie. Kiedyś tak wracałem busem i właśnie w czasie burzy, jak pioruny waliły, myślałem, że walnie nam w CB Radio, ale dzięki Bogu szczęśliwie dojechałem do domu. I tutaj też szczęśliwie nie boję się, bo to tylko gra. Muszę sprawdzić na mapie. Miasto Huron. Aha, czyli będę teraz mijał miasto Huron i na drugim zjeździe, czyli pierwszy zjazd mijam, na drugim zjeździe daję w lewo na drogę 152. Dobra. Czyli pierwszy zjazd mijam, na drugim zjeździe. Musiałem sprawdzić sobie dokładnie, gdzie mam zjeżdżać. Ale powiem wam, ładnie mruczy ten Caterpillar. Caterpillar ładnie się prowadzi, ten klasyczny Kenworth W900. Tylko ciekawi mnie, czy Kenworth W900 rzeczywiście ma pełną szybę, czy nie była ona dzielona. To mnie zastanawia, ale to nic. Mniejsza z tym. O, policja, o, patrolują autostradę. Stali policjanci z drogówki autostradowej. A ja jadę dalej w kierunku San Francisco i firmy GALLON Oil, gdzie wiozę cysternę benzyny.
O, trochę się przejaśnia. Na najbliższym zjeździe w prawo. W lewo znaczy, co ja gadam. Na najbliższym zjeździe w lewo. Na drogę numer 152. I właśnie zjeżdżamy w prawo, a następnie w lewo. Jaki debil z tego z samochodu AI. Wyjechał mi, ja sobie jadę, on mi w lewo skręca sobie, ostentacyjnie wyjeżdża. No co za człumo. A my jedziemy i teraz w prawo. Pada, pada deszcz. I jedziemy boczną drogą numer 152, gdzie następnie skręcimy w drogę numer 1 i nią dojedziemy do firmy GALLON w San Francisco. I dostarczymy kolejny ładunek.
Przeglądając strony z modami do American Truck Simulator, wśród modeli ciężarówek zauważyłem, że dodawane są tutaj ciężarówki z Euro Truck Simulator 2, czyli europejskie ciężarówki. Ale po co w Ameryce, w amerykańskiej grze europejskie ciężarówki? Tutaj najlepiej prezentują się tylko i wyłącznie amerykańskie trucki, czyli Peterbilt, Kenworth, Mack, International, no i może jeszcze Western Star. Ale gdzie to europejskie? Scania, DAF, Volvo, Mercedes. Te ciężarówki się tutaj nie nadają. Nie wiem, dlaczego niektórzy moderzy je dodają. Może brakuje im, może chcieli sobie tak o tako dla zabawy pojeździć europejskimi ciężarówkami, ale ja tu nie widzę w tej grze europejskich ciężarówek. Tutaj tylko i wyłącznie Amerykańcy. Z flagowymi ciężarówkami Peterbilt albo Peterbilt, jak to woli, i Kenworth. Ciekawi mnie tylko, kiedy Studio SCS wypuści Arizonę. Wydali Kenwortha widać stworzenie modelu. Stworzyć model jest widać łatwiej do tej gry niż stworzyć część stanu, ponieważ tam trzeba więcej pracy włożyć. Chociaż nie wiem, mogę się mylić, jak to jest naprawdę. Jak na razie American Truck Simulator jest u mnie na pierwszym miejscu wśród symulatorów ciężarówek i z niego będę nagrywał jak na razie serię filmików. Będę nagrywał tak jak potrafię i będę nagrywał tak jak potrafię, tak jak umiem. Może nie jestem mistrzem nagrywania filmików, ale staram się nagrywać tak jak mówiłem, tak jak potrafię. Fajne boczne drogi. No, no. No świetnie się tu jedzie. I ładnie pomrukuje silnik Caterpillara w tym Kenworthie W900. Z malowaniem Cowboy Life, czyli życie kowboja. No, muszę uważać na tych wąskich zakrętach, żeby gdzieś nie wrobić.
Cały czas nawigacja pokazuje mi ograniczenie 55 km. 55 mil, przepraszam, nie kilometrów. 55 mil powinno być. Przecież nie jesteśmy w Europie. Tylko jesteśmy w Ameryce. A tutaj jeździ się w milach, a wagę podaje się w funtach. Waluta narodowa to dolar z monetami centami. Stolica Waszyngton DC. A co to jest to DC? To jest District of Columbia, czyli to jest Dystrykt Kolumbii. Prezydentem jest jeszcze niezmiennie Barack Obama. No i tyle chyba. <laughs> Tak sobie powiedziałem informację, gdzie jesteśmy, tak w ogóle kogoś interesowało. Po drodze mijam jakieś amerykańskie zabudowania. Deszcz sobie pada, rozpadało się. No my jedziemy, no zaraz będzie skręt, zaraz dajemy w prawo na drogę numer 1, którą dojedziemy do firmy GALLON Oil. No, muszę użyć tej kamery, by zobaczyć, czy coś nie jedzie z boku. Nie ma, no to skręcamy. I kierujemy się do San Francisco. Chociaż mogłem ustawić inaczej sobie GPS i przejechać przez most Golden Gate, który tutaj w grze wydaje mi się, że ten most nie jest realny. Na żywo on wygląda trochę inaczej. Jest nieco dłuższy. I nie wiem, czy most Golden Gate ma dolny poziom, czyli dolny pas. Taki, że mogą samochody tam jeździć. Muszę na YouTubie poszukać sobie filmiku pokazującego most Golden Gate w San Francisco i zobaczyć, jak ten most tak naprawdę wygląda.
Bo mi się wydaje, że ten most tak naprawdę nie wygląda tak, jak jest pokazany na filmiku. Znaczy w grze jest. Ale mogę się mylić, nie wiem. Tak jak mówiłem, chciałbym, aby studio SCS zrobiło kolejnego klasyka. Może zrobiło kolejnego klasyka jakiś model Peterbilta. Byłby to 351, który zapewne większość fanów amerykańskich ciężarówek zna z filmu Konwój, którym jeździł kierowca Mike o ksywce Pająk. To był Peterbilt 351, albo Peterbilt 379 lub 389. Ale jaki będzie kolejny klasyk od SCS? Na to musimy trochę poczekać. Na razie czekamy na stworzenie kolejnego stanu, jakim jest Arizona. No już niedaleko do firmy, do której mam dostarczyć ładunek. Pogoda nie rozpieszcza, cały czas pada. O, przy okazji jedziemy pod tunelem. Ciekawe, czy byłoby możliwe, aby American Truck Simulator zapuścił się do miast za granicą z Kanadą. Jedno, dwa miasta takie. Ciekawe, czy byłoby to możliwe. To mnie ciekawi strasznie. Czy American Truck Simulator wypuściłby się za granicę Ameryki do Meksyku, do jednego z miast Meksyku, Juarez to się nazywa, no, do miasta w Meksyku, albo do jakiegoś miasta w Kanadzie. No ja tu gadu gadu, a ja jestem już na miejscu. No, pora skręcać w lewo. No, jesteśmy na miejscu. Rozgadałem się, rozgadałem, abym przejechał. No, wybieram, zagram bezpiecznie. Potwierdzam. I teraz tak, sprawdzam, gdzie ja to mam zaparkować. Aha, czyli ja miałem dowieźć na stację Gallon Oil. Aha.
Czy ja miałem dowieźć na stację benzynową? Dobra, zaparkujemy. Przejechałem 370 mil w 13 godzin 45 minut. Zużyłem 79 galonów paliwa. Wynagrodzenia dostałem 8916 i 299 punktów XP. Premia za wyprawę dostałem 2318 dolarów. Bonus za niebezpieczną dostawę klasa niebezpieczeństwa trzecia, bo to była benzyna, 62 XP. Dodatkowo dostałem premię za dostawę na długim dystansie, poziom czwarty, 430 dolarów, 75 punktów X, 74 punkty XP. I w ten sposób zakończyłem piąty odcinek z gry American Truck Simulator, który zatytułuję Klasykiem z Los Angeles do San Francisco. Już teraz zapraszam Was na szósty odcinek z gry American Truck Simulator.